Lubuski Ring Samorządowy, Michał Szpak. Dzień dobry, w studiu z nami dzisiaj pan wicemarszałek Bogdan Nowak. Kłaniam się, panie marszałku.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Wicemarszałek odpowiedzialny głównie za infrastrukturę transportową, a więc porozmawiamy o tej infrastrukturze transportowej, drogowej, wodnej też, panie marszałku, dzisiaj. No i przede wszystkim te duże pieniądze na drogi, pieniądze, które udało się zwiększyć tę pulę, między innymi dzięki dobrym negocjacjom z wierzycielami Szpitala Gorzowskiego. Mamy zaoszczędzonych kilkanaście milionów tylko z tytułu tych udanych negocjacji i dzięki temu taka, bym powiedział, szczęśliwa trzynastka dodatkowych inwestycji, które znalazły się w planie modernizacji dróg na najbliższe lata. Z tej trzynastki, to która inwestycja pana zdaniem jest taka najważniejsza, bym powiedział strategiczna z punktu widzenia interesów mieszkańców województwa, bo każda z nich jest, jest ważna dla, dla, dla mieszkańców, no nie wiem, na przykład Drezdenka, gdzie powstanie obwodnica, prawda, czy obwodnica jezior, ale są pewnie jeszcze inwestycje ważniejsze od tej.
Um, powiem szczerze, te wszystkie inwestycje, które w tej chwili prowadzimy, one jako całość są bardzo strategiczne. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim wykonujemy tutaj tak zwaną sieć dojazdową do dróg szybkiego ruchu, która w tej chwili pozostawia wiele do życzenia, a w naszym województwie mamy autostradę A cztery, mamy część autostrady A osiemnaście, która będzie dalej modernizowana, mamy drogę szybkiego ruchu S trzy i teraz należy rozbudować sieć połączeń dróg wojewódzkich z tymi drogami szybkiego ruchu, żeby można było skomunikować całe województwo z siecią szybkich dróg w Polsce. I nie tylko w Polsce, bo poprzez połączenia transgraniczne z całą Europą. I te działania, te inwestycje, które są zaplanowane do rozpoczęcia w tym roku, niektóre z nich nawet chcemy zakończyć w bieżącym roku wykonanie, mają na celu właśnie pierwsze działania w celu skonstruowania pełnej sieci dróg wojewódzkich, które pozwalałyby na szybkie skomunikowanie wszystkich rejonów, wszystkich regionów naszego województwa z, z drogami szybkiego ruchu. I te inwestycje tak się wpisują. To nie, nie ma jakiejś jednej ważnej inwestycji typu budowa mostu czy budowa jakiejś drogi, która jest sama w sobie bardzo ważna dla województwa, ale każda z tych inwestycji jest ważną w danym miejscu, w danej gminie, w danym powiecie, ale jednocześnie całość tych działań, całe te trzynaście inwestycji tworzy systemowy, systemowe działanie mające na celu polepszenie komunikacji naszego województwa z drogami szybkiego ruchu.
Jedną z takich dróg, panie marszałku, jest droga wojewódzka numer dwieście dziewięćdziesiąt siedem, odcinek Szprotawa, granica województwa i dalej w miejscowości Lesznogórne. To, to jest droga, która prowadzi do autostrady właśnie A osiemnaście A cztery. Kiedy ta inwestycja ruszy i kiedy się zakończy, dla przykładu?
Akurat ta inwestycja zaplanowana jest do rozpoczęcia i do zakończenia w roku bieżącym. Możliwe jest, jak we wszystkich inwestycjach infrastrukturalnych, przeciągnięcie terminu zakończenia, ale to przeciągnięcie, z którym zawsze trzeba się liczyć przy wykonywaniu dużych inwestycji, może być rzędu kilku miesięcy.
Obsuwa.
To na pewno nie będą lata.
Panie marszałku, chcę przejść do innego tematu, mianowicie starań o trzecią klasę żeglowności na Odrze. Co tak naprawdę oznacza ta trzecia klasa żeglowności, żeglowności na Odrze i co ona może nam, mieszkańcom województwa lubuskiego, przynieść, dać, jakie korzyści, jakie wymierne plusy, bym powiedział.
Trzecia klasa żeglowności na Odrze pozwoliłaby tak naprawdę na częściowe przywrócenie transportu towarowego na rzece Odrze. Na przywrócenie tej odrzańskiej drogi wodnej do używania jako, jako kanału transportowego. Wiąże się to tak naprawdę z głębokością kanału żeglownego, który pozwala na wykonywanie rejsów statkami o odpowiednim zanurzeniu. No wiadomo, że barki, które są podstawowym środkiem transportu produktów masowych na rzekach i, i, i kanałach w tym systemie żeglugi śródlądowej, mają odpowiednią głębokość zanurzenia. Przy czwartej klasie żeglowności praktycznie wszystkie barki wszystkiego typu mogłyby wykonywać, wykonywać rejsy po, po Odrze. Wiązałoby się to z bardzo wysokimi nakładami. Natomiast przy trzeciej klasie żeglowności większość barek, w tym także największe, ale nie wypełnione do pełna, mogłyby wykonywać, można byłoby żeglować po Odrze. To działanie, przywrócenie trzeciej klasy żeglowności, to wydaje się takie, no, niewiele nam mówi ta nazwa, ale tak naprawdę to są, to są bardzo duże inwestycje w infrastrukturę związane nie tylko z pogłębieniem samego koryta, ale z odnowieniem ostróg, które właściwie wykonane powodują, że sam środek rzeki płynie szybszym nurtem i wtedy ta rzeka jakby sama nie dopuszcza do ponownego zamulenia, czyli spłycenia kanału żeglownego.
No właśnie.
To są działania, które trwają latami, są bardzo czasochłonne, pracochłonne, no i oczywiście także bardzo kosztowne.
A panie marszałku, ktoś bada to, czy w ogóle mm, takim właścicielom barek będzie się opłacał transport niewypełnionymi do końca barkami? Czy to jest trochę tak, że staramy się o te półtora miliarda, jak czytamy w nowej perspektywie, na to, by do tej trzeciej klasy żeglowności dopłynąć? Staramy się, bo są te pieniądze do wyciągnięcia i może ktoś będzie z tej, z tej Odry korzystał.
Nie, nie, nie. Całe to działanie dążenia do osiągnięcia trzeciej klasy żeglowności wpisuje się jakby w działanie strategiczne w naszym dążeniu do ustanowienia korytarza transportowego Bałtyk-Adriatyk, gdzie od Szczecina przez Lubuskie, Dolnośląskie, Czechy, Węgry chcielibyśmy się połączyć z Adriatykiem, może w porcie Rijeka na przykład. A to działanie co ma na celu? No tak naprawdę mamy kolej, czyli mamy linię C E pięćdziesiąt dziewięć, tak zwaną Odrzankę, czyli połączenie ze Szczecina na, na Śląsk. To jest linia zelektryfikowana, dwutorowa o bardzo dużej przepustowości. W tej chwili jest modernizowana i naprawdę będzie można duży, duży potok transportowy przepuszczać tą linią. Mamy drogę S trzy, która sukcesywnie postępuje, budowa tej drogi naprzód i już w dającej się określić przyszłości możemy, możemy sądzić, że będzie to bardzo dobre połączenie ze Szczecina na południe Europy przez połączenie z Czechami. No i tutaj idealnie wpisuje się też Odrzańska Droga Wodna, która byłaby idealnym środkiem transportu masowego, czyli produktów o, o dużych ciężarach, o dużej objętości, ze Szczecina aż do Kędzierzyna-Koźla, gdzie można było, byłoby przeładować te produkty na, na wagony kolejowe i dalej na południe koleją transportować.
To my, panie marszałku, walczymy o trzecią klasę żeglowności, a jak wypadamy na tle województw zachodniopomorskiego i, dolno, i dolnośląskiego? Jak, która klasa tam jest na terenie tych województw?
Tak. No w tej chwili są porównywalne klasy. Zachodniopomorskie województwo także dąży do osiągnięcia trzeciej klasy na całej długości Odry, która znajduje się w tym województwie. A dolnośląskie województwo jest na tym samym etapie, na którym my jesteśmy. Czyli w tej chwili walczą o to, żeby Odra w, przebiegająca w granicach województwa dolnośląskiego była uregulowana właśnie także do trzeciej klasy żeglowności.
Półtora miliarda złotych. Jak starać się o takie pieniądze? Jak zamierzacie to robić?
W tej chwili wnioskujemy o przyznanie pierwszego pół miliarda, które można byłoby zagospodarować, no takie złe słowo, ale nasze możliwości remontu Odry w ciągu najbliższych sześciu siedmiu lat pozwalają na wykonanie inwestycji w granicach pół miliarda złotych. Większej sumy nie moglibyśmy wykorzystać na wykonanie inwestycji, dlatego że no, mamy określone moce przerobowe. Ja chciałbym tutaj tylko nadmienić, że w naszym województwie nie ma podmiotu, który byłby odpowiedzialny za pracę, za pracę na, na rzece Odrze, na uregulowanie rzeki. I takim podmiotem dla nas w ogromnej większości, czyli w całym przebiegu tej środkowej Odry aż do ujścia Nysy, to jest R Z G W, czyli Rejonowy Zarząd Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Natomiast od ujścia Nysy do, do Szczecina to jest R Z G W w Szczecinie.
Takie pogłębienie też zwiększy jakby bezpieczeństwo powodziowe nasze, prawda?
Naturalnie tak, to jest, to jest logiczne. Pogłębienie koryta jakby wpływa korzystnie na, na regulację rzeki i e, jakby mm, sytuacje powodziowe zdarzają się rzadziej.
No to życzę w takim razie udanych starań o te półtora miliarda. To ten pierwszy na razie etap. Pół miliarda też duże pieniądze. Bardzo dziękuję za rozmowę, za spotkanie tutaj w studiu Regionalnej Telewizji Lubuskiej. Państwu przypomnę, że naszym gościem był wicemarszałek województwa lubuskiego, pan Bogdan Nowak. Dobrego wieczoru wspólnie życzymy. Do zobaczenia.